Cześć, nazywam się Katarzyna Chłopecka, jestem zawodniczką Bikini Fitness i dzisiaj wraz z HI TEC Nutrition e, chciałabym Wam e, omówić technikę wykonywania prawidłowo przysiadów. E, przysiady jest to podstawowe ćwiczenie e, złożone, które angażuje praktycznie e, całe ciało. E, tak więc zapraszam. Przysiad możemy wykonywać e, ze sztangą na karku. Opieramy sztangę na karku, stajemy w lekkim rozkroku na szerokość bioder, stopy skierowane delikatnie na zewnątrz, ciężar e, napięty. Schodzimy w dół, w dolnej fazie staramy się, aby kolana nie przekraczały linii palców i do góry. W górnej fazie mocno spinamy pośladki. Wdech na dół, wydech do góry. W dolnej fazie staramy się nie podwijać pupy. Kolana są zablokowane. Nie mogą nam uciekać do środka, tylko na zewnątrz, według linii palców. Mocno spinamy pośladki. Pamiętajmy o tym, aby nie robić mocnego przeprostu, tylko delikatnie. Wydech do góry. Ciężar napięty. Głowa do góry. Nie patrzymy w dół, patrzymy przed siebie. Łopatki złączone. Przysiad jest to, tak jak mówiłam, podstawowe ćwiczenie złożone, które angażuje w zasadzie całe nasze ciało. Jednak, aby było skuteczne, musicie pamiętać o prawidłowej technice, e, nie popełniać najczęstszych błędów, jakimi jest właśnie wykraczanie kolan poza linię palców, czy e, robiąc przysiad dosyć głęboko, staramy się nie podwijać pośladków. W górnej fazie mocno spinamy pośladki, ale też tak, żeby nie robić e, za mocnego przeprostu. Tak więc to są takie podstawy, jeśli chodzi o wykonywanie przysiadu. Zapraszam Was do śledzenia naszego kanału na YouTubie HI TEC Nutrition. Zapraszam serdecznie.